Dziewczyny, wracamy. Wracamy. Ślicznie. Harry. Idziemy. Pięknie biegniesz, tak. Dobrze. Idziemy tam, gdzie ja chcę. Chodźcie. Wracamy. Ślicznie. Lecimy, lecimy, bawimy się. Wracamy. Wracamy, idziemy. Dziewczynki. Ślicznie. Tigusia zawsze blisko. Harry. Harry, Harry. Pięknie. Tak. Wszystkie są? Wszystkie są dzieci moje? Gdzie jest Tiga? Tigusia? Chodź, Tiga. Uwaga. Uwaga. Tak. Która mi da głos? Głos. Ty głos. No. Złodziej. Okej. Wracamy, idziemy. Chodźcie. Idziemy. Ślicznie. Tiga blisko, tak. Dziewczynki. Chodźcie. Chodźcie. Idziemy. Lecimy. Ślicznie. Ładnie idziemy. Dobrze. Dziewczyny, gotowe? Wracamy. Idziemy. Raz, raz, raz. Pięknie. Tak jest. Idziemy tam, gdzie ja chcę. Tak jest. Harry! Gdzie jesteś? Ślicznie. Idziemy ładnie.
Harry! Szybciej. Dobra. Wszystkie są? Pięknie. Idziemy dalej. Uwaga. Idziemy, idziemy. Dziewczyny, do mnie. Łańcuchy. Uwaga, zapinamy. Te kil-, tiguś, tibi, tak. Te kilka. Harry! Harry! Tiga, chodź do mnie. Do mnie, Tiga. Ślicznie. Stój. Harry, chodź tutaj. Harry, stój. Bardzo ładnie. To co, idziemy dalej? Raz, raz, raz. Raz, raz, raz. Idziemy ładnie. Harry, co robisz? Idziemy. Tak jest. Grzeczne pieski. Idziemy. Raz, raz, raz. Będzie nagroda. Oj, będzie. Tibi, stój. Co się dzieje z łapką? Nóżki do góry. Ślicznie. Idziemy. Urwiecie mi